Cześć kochani, zapraszam Was na moich pielęgnacyjnych ulubieńców. Będą to kosmetyki i produkty, bez których ja nie wyobrażam sobie sezonu letniego. Zacznę od mojego pierwszego w życiu depilatora Braun Silk Epil dziewięć Flex, bo taki model posiadam i ostatnio jak zobaczyliście go we vlogu, to mnóstwo osób mnie o niego pytało. I słuchajcie, ja całe życie broniłam się przed depilatorem. Ja zawsze mówiłam, że ja nigdy, nigdy w życiu nie użyję depilatora i dopiero Łukasz namówił mnie do przetestowania. Miałam wielkie obawy. Myślałam, że będę przeklinać ten depilator i się z nim nie polubię, a tak naprawdę jestem mu wdzięczna, bo teraz to jest mój produkt taki, bez którego, produkt, gadżet, urządzenie, bez którego nie wyobrażam sobie mojej higieny i bardzo ułatwia mi życie, bo w sezonie letnim my bardzo zwracamy uwagę na to gładkie ciało i chcemy mieć po prostu święty spokój przez dłuższy czas, nie dwa dni, tylko kilka tygodni. I tutaj te nogi, pachy są gładkie przez dłuższy okres, co mnie mega cieszy, bo nie muszę o tym myśleć. Zapominam i mam święty spokój, dosłownie. Depilator ma mega wygodną rączkę, taką, która mieści się w damskiej dłoni i po prostu z niej nie wypada. Tutaj jest pokryty takim tworzywem antypoślizgowym, bo on jest wodoodporny i możemy go używać albo na sucho, albo na mokro, pod prysznicem, jak wolimy. Ja obecnie używam go najczęściej pod prysznicem, bo tak jest mi wygodniej. Co jest świetne, ta głowica jest w pełni ruchoma, więc ułatwiona jest depilacja w takich miejscach jak pachy czy kolana, gdzie ja zawsze miałam problem i zawsze jak wychodziłam z domu, to też tam było pełno włosków, których jakoś wcześniej nie zauważyłam, a dopiero na świetle dziennym one jakoś magicznym sposobem się pojawiały, ale co mi tutaj też ułatwia sprawę, to światełko, które podświetla każdy fragment skóry, który depilujemy i dzięki temu żaden włosek nam nie umknie, nawet jeśli macie takie włoski jak ja, które są problematyczne w depilacji. Jeszcze co do bólu, to Was mogę uspokoić, bo dla mnie taka najbardziej bolesna była pierwsza depilacja, a w tym momencie jest to dla mnie czynność jak każda inna, dosłownie jak mycie zębów. Nie czuję żadnego bólu, jest to dla mnie po prostu normalne, nie boję się tego, jest to ok i wiem, że dzięki temu będę miała dłużej gładkie nogi. Jeśli szukacie teraz depilatora, jeśli chcecie sobie kupić depilator, to na pewno ucieszy Was informacja, że obecnie z kodem FLEX dwieście kupicie ten depilator dwieście złotych taniej w Media Expert i ta promocja obowiązuje do trzydziestego czerwca. Piękna, wypielęgnowana, gładka skóra, to też skóra wypeelingowana i ja bardzo lubię testować skraby do ciała i co jakiś czas odkrywam coś fajnego i często to są skraby polskich marek. I chciałam się z Wami podzielić dwoma kosmetykami, które uważam, że są fenomenalne. Pierwszy z nich to skrab z serii Soraya Plante. Ta seria została poszerzona właśnie o produkty do ciała i zacznę od tego, że ta szata graficzna jest przecudowna, przepiękna i to są takie, takie kosmetyki, których nie chcecie chować do szuflady. Chcecie, żeby one były na wierzchu, chcecie je oglądać, bo wyglądają cudownie.
A jeśli chodzi o działanie, to tutaj mamy taki kluczowy składnik, którym jest olejek z czarnej porzeczki. On ma fantastyczne działanie na skórę. A jeśli chodzi o zapach tego peelingu, to to są liście czarnej porzeczki, więc dla mnie ten zapach jest taki bardzo sentymentalny, bo moi dziadkowie przed domem mieli wielki krzak czarnej porzeczki i jak powąchałam ten scrub, to od razu wróciły wspomnienia z dzieciństwa. Nie wiem, czy też tak macie z jakimiś kosmetykami. Jeśli któryś kosmetyk Wam się tak kojarzy, to napiszcie w komentarzu, jaki to jest i z czym Wam się kojarzy, bo jestem mega ciekawa. Peeling to jest w zasadzie scrub cukrowy, który jest delikatny, który bardzo ładnie złuszcza, nawilża, nie pozostawia tłustej powłoki. E, tylko ma jeden minusik, on mm, ma taką śmieszną, trochę piankową, lekką konsystencję, więc ja mam tendencję do nabierania dużej ilości tego scrubu i po prostu on się szybko kończy. Ale wybaczam mu, bo kosztuje w regularnej cenie dwadzieścia dwa złote, często też jest w promocji, więc można go sobie kupić taniej. E, także lubię go i na pewno to nie będzie moje ostatnie opakowanie, bo jest to już moje drugie opakowanie tego scrubu i na pewno kupię kolejne. Kochani, teraz czas na maluteńki przerywnik. Przypominam Wam o tym, żeby zostawić kciuk w górę, subskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco, a obiecuję Wam, że w najbliższym czasie na kanale będzie sporo filmów. I drugi scrub to marka Resibo i to jest scrub już droższy, ale on też jest większy i zauważyłam, że jest bardziej wydajny, ponieważ ma inną konsystencję, konsystencję taką żelowo-olejkową. Tutaj mamy połączenie drobinek cukru z drobinkami soli. One bardzo dobrze, ale delikatnie złuszczają, wygładzają, nawilżają i w składzie znajdziemy ekstrakt z kwiatu lotosu, znajdziemy oleje, olej z awokado, olej sezamowy, olej słonecznikowy, witaminę E. No i ja uwielbiam to, jak on przepięknie pachnie. Pachnie cytrusami, to jest taki zapach jak jakieś ciasto pyszne cytrynowe, tarta cytrynowa. Uwielbiam ten zapach. I to też jest scrub, który nie pozostawi Wam tłustej powłoki na skórze, nawilży skórę, ale zrobi to w taki delikatny i przyjemny sposób. I czas na żele pod prysznic. I tutaj pierwszy ulubieniec jest zarówno moim ulubieńcem, jak i ulubieńcem Łukasza. Jest to żel pod prysznic od Yumi. Pojawiły się nowe zapachy, jesteśmy w nich zakochani. Łukasz jest zakochany w borówce, ja jestem zakochana w winogronie. Przepięknie pachną, świetnie oczyszczają, są bardzo delikatne, takie neutralne, mają prosty skład. W składzie znajdziemy przede wszystkim sok z liści aloesu. Jeżeli szukacie czegoś dobrego, w dobrej cenie, co pięknie pachnie i nie jesteście uczuleni na aloes, to koniecznie próbujcie. Kupicie je teraz w Lidlu.
I mają pompkę.
A, i mają pompkę. Jezu, ja to uwielbiam, bo jest o wiele wygodniej niż jak jej nie ma.
I efektywniej, ekonomiczniej, taniej.
Tak. I kolejny żel, który mnie się świetnie sprawdził, ale Łukasz go nie lubi, bo jemu nie odpowiada ten zapach. To jest żel marki Alterra, który w promocji kupicie już za sześć złotych. W składzie znajdziemy olejek limonkowy, olejek cytrynowy, ekstrakt z pomarańczy.
I to jest zapach pomelo w połączeniu z kwiatem plumerii. Plumeria to kwiat, który mnie się kojarzy z moimi greckimi wakacjami. Pierwszy raz go tam odkryłam, pierwszy raz go tam wąchałam i strasznie spodobał mi się ten zapach. Nie wiedziałam, co to za kwiat, więc zapytałam Was na Instagramie, czy może wiecie. Okazało się wtedy, że on ma wielu fanów i rośnie w wielu miejscach na świecie. Jeśli kochacie też ten zapach, to koniecznie spróbujcie tego żelu. Czas na balsamy do ciała i mam tutaj dwa kosmetyki. Jeden z nich stosuję w momencie, kiedy moja skóra jest bardziej przesuszona i to jest balsam z Eveline z tej serii Keep Calm and Feel Bio. Ona w składzie ma olejek konopny, oprócz tego jeszcze jest tutaj róża i olejek kukui i ten balsam jest przeznaczony do skóry bardzo suchej, szorstkiej. Lubię go za to, że on mm, wspiera mikrobiom nasz naturalny, dlatego też to nawilżenie nie jest takie krótkotrwałe po tym balsamie, tylko długofalowe. Skóra jest naprawdę fajnie nawilżona przez długi czas. Oprócz tego balsam przepięknie pachnie i mimo to, że jest taki dość bogaty, treściwy, bardzo ładnie się wchłania. I jest niedrogi. I co jeszcze? I jeszcze ostatnio Racja Pielęgnacja na Instastory napisała, że też go polubiła. Drugi balsam to balsam rozświetlająco-nawilżający marka miya, który mam wrażenie, że aż tak nie odżywia, nie nawilża jak ten Eveline, ale za to daje efekt bardzo ładny na skórze, ponieważ on w składzie ma mikę, która daje rozświetlenie, ale ono jest mega subtelne. To nie jest coś takiego jak typowy rozświetlacz, typowy balsam rozświetlający, który daje mocno makijażowy efekt. On po prostu bardzo fajnie upiększa skórę. Jest szybki w aplikacji, bardzo ładnie się rozprowadza, nie mamy z tym żadnego problemu, więc ja go nakładam zazwyczaj jak się spieszę po prostu, muszę coś nałożyć na nogi przed samym wyjściem. I w składzie znajdziemy między innymi olejek ze słodkich migdałów, olejek ze słodkiej pomarańczy i sok z liści aloesu. I czas na balsam brązujący, który bardzo Was zaintrygował. To balsam, który ma prawie same zalety, bo ma jedną wadę, o której za chwilę Wam opowiem. Balsam marki mine tan. O tej firmie dowiedziałam się od Was, zapytałam Was na Instagramie, co polecacie, co się Wam sprawdza i bardzo wiele osób napisało o tej marce, której ja wcześniej nie testowałam, nie znałam. To jest balsam, który może albo podtrzymywać efekt Waszej opalenizny, albo jeśli, jeśli jesteście takie blade jak ja, to po prostu uzyskacie nim odcień pięknej, złocistej skóry, takiej muśniętej słońcem. I to jest obietnica producenta, z którą ja się jak najbardziej zgadzam. Ten balsam przepięknie pachnie, więc to już było dla mnie szokujące. Świetnie nawilża skórę i to jest pierwszy balsam od wielu, wielu lat, który ja nakładam przy pomocy dłoni. Nie pozostawia żadnych smug, świetnie się wchłania, bardzo łatwo się rozprowadza. Ja zazwyczaj nakładam go wieczorem, bo tak jest dla mnie najwygodniej. Czekam zawsze, aż się wchłonie. Niestety mimo to on zostawia ślady na pościeli, ale to jest jego jedyny minus, więc jeżeli jesteście w stanie to przeżyć, to gorąco Wam go polecam.
Na koniec zostawiłam coś obłędnego. Produkt pielęgnacyjno-makijażowy, nowość od Resibo, balsam rozświetlający Master Touch. On wyszedł w dwóch odcieniach, bo ten drugi jest bardziej brązujący, ale dla mnie osobiście sam w sobie jest za ciemny, ale ten wygląda przepięknie. To jest coś mocniejszego niż ten balsam Miya, zdecydowanie mocniej rozświetla, ma różne drobiny, pięknie odbija światło, cudownie wygląda na zdjęciach. Moim zdaniem jest to produkt must have dla makijażystów, jeżeli pracujecie na planie zdjęciowym, przy sesjach zdjęciowych. Oprócz tego jeszcze pięknie pachnie. No cudownie wygląda na dekolcie, na plecach, na ramionach, na nogach. Jeśli lubicie się świecić latem, jeśli lubicie odsłaniać ciało i je rozświetlać, to to jest produkt, który musicie mieć. Kochani, to już wszystkie produkty, bez których nie wyobrażam sobie zbliżającego się lata, bo lato już tuż, tuż. Dajcie znać, bez czego Wy nie wyobrażacie sobie swojego lata, jakie są Wasze hity, które nawilżają, peelingują, rozświetlają. Czekam na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!